Sobota, dziesiątego sierpnia, a to jest pierwsze wydanie podcastu Skrótu Politycznego, w którym bez emocji, komentarza i fanatyzmu przedstawiamy najważniejsze wydarzenia ostatnich dni. Polityka, bezpieczeństwo, prawo, sprawy społeczne i świat. Zachęcamy do obserwowania. Dzisiaj między innymi o odwołanych koncertach Taylor Swift w Wiedniu, o liczbie godzin, jaką muszą przepracować posłowie w miesiącu, żeby otrzymać pełne wynagrodzenie i o dewastacji pomnika Ofiar Rzezi Woli. Dzisiejszy podcast przygotowali Radosław Karbowski, kłaniam się, oraz Maciej Miniszewski. Jeśli chcesz otrzymywać te informacje dzień wcześniej, dołącz do newslettera. Link znajdziesz w opisie. Musisz to wiedzieć. Posłowie, aby otrzymać pełne uposażenie oraz dietę parlamentarną, muszą brać udział w głosowaniach oraz obradach komisji, do których należą. Jak to się przekłada na realny czas pracy? Wylosowaliśmy sześcioro zawodowych posłów, po jednym z każdego klubu i sprawdziliśmy, ile czasu musieli spędzić w Sejmie w lipcu, żeby otrzymać dwanaście tysięcy osiemset złotych brutto uposażenia i cztery tysiące złotych brutto diety. W lipcu łącznie odbyły się sto osiemdziesiąt trzy głosowania, a wszystkie bloki głosowań trwały cztery godziny i dwadzieścia siedem minut. Do tego należy dodać czas spędzony na obradach komisji. Wyniki przedstawiają się następująco. Pod uwagę bierzemy czas trwania bloków głosowań oraz obrad komisji. Poseł numer jeden trzynaście godzin i trzydzieści siedem minut. Poseł numer dwa dwanaście godzin i trzy minuty. Poseł numer trzy dwadzieścia osiem godzin i trzydzieści dwie minuty. Poseł numer cztery czterdzieści cztery godziny i czterdzieści minut. Poseł numer pięć dwadzieścia siedem godzin i dwadzieścia trzy minuty. Poseł numer sześć dwadzieścia dwie godziny i trzydzieści siedem minut. W lipcu etat wynosił dwadzieścia trzy dni pracy, co przekłada się na sto osiemdziesiąt cztery godziny. To oznacza, że wyżej wymienieni posłowie realizowali od siedem przecinek cztery procent do dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia osiem procent standardowego etatu. Posłowie wykonują oczywiście również pracę poza Sejmem, ale nie jest ona rozliczana ani w żaden sposób regulowana. Austriackie władze zdecydowały o odwołaniu trzech koncertów Taylor Swift, które miały odbyć się w Wiedniu. Powodem było wysokie ryzyko przeprowadzenia ataków terrorystycznych na stadionie. W związku ze sprawą zatrzymano głównego podejrzanego, dziewiętnastolatka, u którego w domu znaleziono substancje chemiczne oraz urządzenia techniczne wskazujące na, cytat, konkretne działania przygotowawcze. Austriacka gazeta Kurier poinformowała, że niedoszły zamachowiec planował również wjechać samochodem w tłum zebrany przed stadionem i użyć maczet oraz noży. Dziewiętnastolatek ma macedońskie korzenie i miał złożyć przysięgę wierności państwu islamskiemu. Do zradykalizowania doszło prawdopodobnie w internecie. Oprócz niego zatrzymano również piętnasto- i siedemnastolatka.
siedemdziesięciosześciolatka usłyszała zarzuty z artykułu dwieście sześćdziesiątego pierwszego kodeksu karnego znieważenie obiektów o znaczeniu symbolicznym za zdewastowanie pomnika ofiar rzezi Woli. Grozi za to kara grzywny albo ograniczenia wolności. Do oblania pomnika resztkami spożywczymi doszło w nocy z piątego na szóstego sierpnia. siedemdziesięciosześciolatka została zatrzymana przez policję jeszcze tego samego dnia. Przyznała się do zarzucanego czynu, ale nie potrafiła w racjonalny sposób wytłumaczyć, dlaczego to zrobiła. Pomnik upamiętniający ofiary rzezi Woli znajduje się przy ulicy Wolskiej przy skrzyżowaniu z ulicą Płocką w Warszawie. Został już w pełni oczyszczony przez specjalistyczną firmę. Jeśli doceniasz niezależne i wyważone dziennikarstwo bez emocji, możesz wesprzeć podcast Skrótu Politycznego. Masz dwie możliwości. Postawienie symbolicznej i jednorazowej kawy w serwisie Buy Coffee lub dołączenie do grona patronów w serwisie Patronite i stałe comiesięczne wsparcie już od ośmiu złotych. Linki znajdziesz w opisie. Twój gest ma gigantyczne znaczenie i pozwala na dalszy rozwój tego projektu. To była autopromocja. Polityka. Pod koniec lipca Sejm i Senat nie przyjęły sprawozdania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji za działalność w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Prezydent Andrzej Duda nie podzielił jednak tej opinii i zablokował możliwość skrócenia kadencji oraz odwołania jej członków z Maciejem Świrskim na czele. Od uchylenia immunitetu Michałowi Wosiowi minęło już ponad czterdzieści dni. Do tej pory nie udało się przedstawić posłowi zarzutów. Miało do tego dojść w miniony poniedziałek, ale Michał Woś nie stawił się w prokuraturze, ponieważ, cytat, próba doręczenia wezwania podejrzanemu pod wskazany adres zamieszkania okazała się bezskuteczna. Prokuratura informuje, że skutecznie o terminie udało się poinformować obrońcę polityka, ale ten zawnioskował o przełożenie terminu ze względu na zaplanowany urlop. Prokuratura uważa, że w takiej sytuacji powinno się wyznaczyć zastępcę obrońcy, ale na to nie zgadza się Michał Woś. Najwcześniej po dwudziestego trzeciego września odbędzie się posiedzenie sądu w sprawie zażalenia prokuratury na postanowienie sądu rejonowego, który nie zgodził się na tymczasowe aresztowanie Marcina Romanowskiego. Tak odległy termin wynika z tego, że przydzielony do tej sprawy Przemysław Dziwański od poniedziałku rozpoczyna urlop, który zakończy się we wrześniu. W zeszłym tygodniu prokuratura chciała odsunięcia sędziego od sprawy ze względu na to, że objął urząd po dwa tysiące siedemnastym roku i uważany jest przez część opinii publicznej za tak zwanego neosędzię, a to mogło mieć wpływ na jego bezstronność. Sąd ten wniosek odrzucił. Ze względu na obszerność materiału dowodowego, jego złożoność, wagę i charakter stawianych zarzutów, Sąd Okręgowy w Warszawie zdecydował o rozszerzeniu składu orzekającego do trzech sędziów zawodowych.
dwadzieścia cztery procent wyborców koalicji rządzącej, czyli Koalicji Obywatelskiej Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L u i Lewicy, uważa, że rząd nie wywiązuje się ze swoich obietnic. Wśród wyborców obecnej opozycji ten wskaźnik wynosi aż dziewięćdziesiąt cztery procent. Wynika to z sondażu przeprowadzonego przez United Surveys na zlecenie Wirtualnej Polski. Sprawy społeczne. Andrzej Domański poinformował w Radiu Z, że resorty finansów i zdrowia pracują nad specjalną opłatą, która miałaby zostać nałożona na małe butelki z alkoholem, czyli tak zwane małpki. W Polsce sprzedaje się ich około trzech milionów dziennie, z czego jedna trzecia przed południem, co według ministra jest zjawiskiem negatywnym również dla gospodarki. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz przyznała w rozmowie w Onet Rano, że nie wyklucza podniesienia wieku emerytalnego w przyszłości. Zaznaczyła jednak przy tym, że w tym momencie ważniejsze jest zbudowanie odpowiedniego systemu zachęt, który sprawi, że seniorom będzie się opłacało pracować dłużej. Centrum Informacyjne Rządu w odpowiedzi na pytania Wirtualnej Polski stwierdziło, że aktualnie nie trwają prace nad podniesieniem wieku emerytalnego i nie ma takich planów. Miejscy urzędnicy we Włocławku od września będą pracowali trzydzieści pięć godzin tygodniowo. Taką decyzję podjął prezydent miasta Krzysztof Kukucki. Zaznaczył, że nie wpłynie to na godziny otwarcia urzędu dla mieszkańców. Warto dbać o taki balans pomiędzy życiem prywatnym a życiem zawodowym. Uważam, że to dobry czas na zmiany. Obecnie Polacy statystycznie pracują prawie najwięcej w Europie. Moi pracownicy będą mieli więcej czasu dla siebie i dla własnych rodzin, dodaje prezydent. Włocławek to nie pierwsze miasto w Polsce, które zdecydowało się na ten krok. Prekursorem jest Leszno. Tamtejsi urzędnicy miejscy od lipca pracują siedem zamiast ośmiu godzin dziennie. Władysław Kosiniak-Kamysz poinformował, że sportowcy będący jednocześnie żołnierzami Wojska Polskiego, którzy zdobędą medal na trwających igrzyskach w Paryżu, zostaną awansowani oraz specjalnie wyróżnieni. Cytat: zaczniemy od Aleksandry Mirosław, oczywiście po odbyciu odpowiedniego kursu. Świat. Kamala Harris poinformowała, że jeśli zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, to jej zastępcą będzie Tim Walz, gubernator Minnesoty. Polak, który zaatakował szefową duńskiego rządu, Mette Frederiksen, został skazany przez sąd w Kopenhadze na karę czterech miesięcy więzienia i wydalenie z Danii. Do zdarzenia doszło siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. trzydziestodziewięciolatek wieczorem w centrum Kopenhagi uderzył wracającą ze spotkania z wyborcami Frederiksen pięścią w prawe ramię. Praktycznie od razu został zatrzymany przez policję, a u szefowej rządu stwierdzono lekkie uszkodzenie kręgosłupa. Mężczyzna tego dnia był pod wpływem alkoholu i narkotyków. Okolicznościami łagodzącymi były brak motywu politycznego oraz niewielkie obrażenia, jakich doznała Frederiksen.
Władimir Putin został zmuszony do zwołania posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Rosji. To dlatego, że od kilku dni trwa ofensywa wojsk ukraińskich na terytorium rosyjskie. Zajęto już trzy przygraniczne wsie oraz część miasta Sudża. Od pierwszego września Chiny nie będą dostarczały do Meksyku komponentów potrzebnych do produkcji fentanylu. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku ten sam zakaz działa w Stanach Zjednoczonych, ale wtedy wytwarzanie narkotyku przejęły gangi meksykańskie. Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z powodu przedawkowania fentanylu zmarło siedemdziesiąt pięć tysięcy Amerykanów. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za wsparcie wszystkim stawiającym symboliczne kawy oraz patronom. Na kolejne wydanie podcastu zapraszam w najbliższą środę. Pozdrawiam i do usłyszenia.